Czesław Miłosz. Zaklęcie.
Piękny jest ludzki rozum i niezwyciężony. Ani krata, ni drut, ni oddanie książek na przemiał, ani wyrok banicji nie mogą nic przeciw niemu.
On ustanawia w języku powszechne idee i prowadzi nam rękę, więc piszemy z wielkiej litery prawda i sprawiedliwość, a z małej kłamstwo i krzywda.
On ponad to, co jest, wynosi, co być powinno. Nieprzyjaciel rozpaczy, przyjaciel nadziei. On nie zna ni Żyda, ni Greka, niewolnika, ni pana. W zarząd oddając nam wspólne gospodarstwo świata.
On z plugawego zgiełku dręczonych wyrazów ocala zdania surowe i jasne. On mówi nam, że wszystko jest ciągle nowe pod słońcem. Otwiera dłoń zakrzepłą tego, co już było.
Piękna i bardzo młoda jest filosofija i sprzymierzona z nią poezja w służbie dobrego.
Natura ledwie wczoraj święciła ich narodziny. Wieść o tym górom przyniosły jednorożec i echo. Sławna będzie ich przyjaźń, ich czas nie ma granic. Ich wrogowie wydali siebie na zniszczenie.